Nerdowskie podsumowanie października. O kurde, aż strach pomyśleć, co to się dzieje na kanale. Nagrywam podsumowanie na bieżąco. Część pierwsza, filmy i seriale. Zapraszam serdecznie. Tradycyjnie na początek działu z ogłoszeniami. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to co znaleźć możecie na tym właśnie kanale, to po więcej zapraszam na mojego Facebooka i Instagrama. A jeśli w jakikolwiek sposób chcecie wesprzeć działanie tego kanału, to macie teraz dwa sposoby, bo możecie postawić mi wirtualną kawkę w serwisie Buy Coffee, za co z góry serdecznie dziękuję, albo kliknąć przycisk pod tym właśnie lub pod innymi materiałami wielkie podziękowania, czy podziękowania, jakkolwiek to się zwie. Kto jeszcze nie zauważył, dodatkowo chciałbym poinformować, że wprowadziłem lub też jak kto woli odświeżyłem moją serię mini shortów, czyli tym razem robię minutowe wrzutki na YouTube'a z krótkimi pierwszymi wrażeniami dotyczącymi póki co głównie gier planszowych. Formuła jeszcze jest dopracowywana, coś tam jeszcze będę zmieniał, żeby to wyglądało bardziej atrakcyjnie i żeby całość była taka, no wiecie, taka bardziej treściwa, jak na taką skondensowaną pigułkę minutową. Ok? Dobra, no a teraz już przechodzimy do podsumowania i tradycyjnie zaczynamy od filmów. Nareszcie była okazja pójść na coś fajnego w kinach. Zatem twórca, premiera kina 2023, a reżyseria Gareth Edwards. Po więcej, po taką szczegółową recenzję zapraszam do właśnie nakręconego przeze mnie materiału, który pojawił się na jakiś czas temu na kanale. Tutaj będzie link oraz link znajdziecie też w opisie do tego materiału. A w tym momencie skrótowo. Świat przyszłości, SF, konflikt między ludźmi a sztucznymi inteligencjami, które zaatakowały ludzkość po tym, jak przez wiele lat żyły pomiędzy ludźmi. No i teraz te dwie społeczności nawzajem się zwalczają, a nasz główny bohater, agent Stanów Zjednoczonych, próbuje odkryć miejsce przebywania twórcy, czyli osoby, która jako pierwsza wymyśliła, skonstruowała sztuczną inteligencję i która jest rodzajem Boga dla sztucznych inteligencji. Okej? Okej. No więc tak, w skrócie. Całkiem fajnie, sprawnie, naprawdę wiarygodnie przedstawiony świat, ten futurystyczny świat, to społeczeństwo, te wzajemne relacje, te nowinki technologiczne są bardzo przyjemnie, fajnie, wizualnie i tak realistycznie wkomponowane w społeczeństwo, które rzeczywiście za kilkadziesiąt lat, gotowi byśmy uwierzyć, może wyglądać właśnie w ten sposób, w jaki przedstawiają nam tu twórcy. Świetne lokacje, mnóstwo efektów praktycznych, doskonałe efekty wizualne, mimo że całość budżetu tego filmu to tylko 80 milionów dolarów. Niestety, jak na tak wysoki poziom i na tak wielkie oczekiwania, przynajmniej z mojej strony, co do filmu niezależnego, naprawdę jak współczesne standardy, naprawdę niezależnego, to całkiem miałka i prosta fabuła z nieskomplikowanym rozbudową bohaterów, charakterologii tych głównych bohaterów, z kilkoma zwrotami akcji, które w ogóle zwrotami akcji nie są, zmarnowanymi szansami na powiedzenie czegoś więcej, głębiej i z bardzo prostacką wizją świata, w której to ci w 100% są dobrzy, a ci w 100% źli. Tak jakbyśmy nakręcali rodzaj filmu propagandowego.
gdzie wszystko wygląda na poziomie i wizualnym, i tekstowym jako w 100% dobre lub w 100% absolutnie złe. Brakowało większej, głębszej myśli, być może zabrakło czasu, choć ten film jest długi, więc moim zdaniem od strony reżyserskiej, pomysłu scenariuszowego, no to niestety duża, duża zmarnowana szansa. I tak ostatecznie twórca jest w moim serduszku za tą kwestię wizualną, koncepcyjną, za to, w jaki sposób opowiadana jest ta historia, niestety prosta, a nawet momentami prostacka. Także mimo wszystko kciuk w górę. Tak jak powiedziałem, po więcej do mojej osobnej recenzji zapraszam. I teraz będzie dużo tytułów, czyli uwaga. Zdumiewająca historia Henry'ego Sugara, Łabędź, Szczurołap i Trucizna, czyli taki zestaw, seria krótkich filmów, krótkometrażowych. Generalnie twórcą ich wszystkich jest Wes Anderson. Znaleźć możecie to na Netflixie, rok premiery 2023, no właśnie, też w październiku, a najwyżej we wrześniu, taka nówka nieśmigana. Ja generalnie lubię Wes Andersona, podoba mi się jego wizja artystyczna, sposób, jak on kręci swoje filmy, jak gra barwami, jak w charakterystyczny sposób prowadzi kamerę swoich kamerzystów, wszystko super. I styl, w jaki opowiada historię w swoich dziełach, też bardzo mi odpowiada. Tutaj jednak muszę powiedzieć, że bardziej jest to sztuka dla sztuki. Historie, czyli opowiadanie pewnego brytyjskiego pisarza, które są kanwą dla tych historii, są tak naprawdę drugorzędne. Nie odniosłem wrażenia, żeby niosły ze sobą jakieś ciekawsze przesłanie, jakąś myśl, jakąś kwestię, którą po obejrzeniu moglibyśmy przemyśliwać właśnie w swoim umyśle, zmusiłaby nas do jakiejś refleksji. Nic z tych rzeczy. Te historie są czasami przejmujące, ale generalnie dosyć proste od po prostu jakiejś tam opowiastki. Natomiast od strony wizualnej, artystycznej i gry aktorskiej, pewnego stylu aktorskiego, który to styl tutaj twórca, czyli Wes Anderson, narzucił plejadzie błyskotliwych aktorów, którzy tu grają, absolutnie pierwsza klasa światowa, z Benedyktem Cumberbatchem na czele. To wszystko się pięknie ogląda, pięknie słucha, ale potem ma się wrażenie, że to jest taka wydmuszka. Tam nie ma treści, a dla mnie treść jest jednak najważniejsza. Co z tego, że to ładne, ładne, błyszczy, błyszczy, gdy w środku za bardzo nic nie ma. Zatem ostatecznie ani kciuk w górę, ani kciuk w dół, przepraszam. Ok, ciekawostka do obejrzenia, ale też niestety szybko chyba do zapomnienia. I na sam koniec filmów, które miałem przyjemność lub nie obejrzeć w październiku, jest Nawiedzony Dwór, czyli znowu nówka, która jeszcze w tym roku miała swoją premierę kinową, ale słabo się przyjęła i szybko trafiła prosto na Disney+. I reżyserem jest tego dzieła Justin Simien. Jest to film, który idealnie nadaje się na Halloween. Jest to też film, który miał od razu nie najlepsze recenzje ze względu na to, że bardzo wysoki budżet, a jednocześnie naprawdę słabe momentami efekty specjalne. Sama historia nie jest jakaś wyszukana, ale tego nie oczekujemy w tego typu filmach, czyli w historii o duchach. O tradycyjnie bohaterze, w tym przypadku, który w duchy nie wierzy, ale z plotem wydarzeń w nawiedzonym dworze się właśnie tytułowym znajdzie, no i będzie z tymi duchami razem z całą rzeszą kompanów i kompanek, oczywiście bardzo barwnych postaci, z tymi duchami będzie walczył lub w jakiś sposób próbował się z nimi dogadać, łagodzić. Sami zobaczycie. Klasyczna historia o duchach bardziej ma bawić niż straszyć, absolutnie. Taka właśnie na Halloween. Nie tak, że za przeproszeniem sikamy pod siebie ze strachu i z przerażenia patrzymy na to, co dzieje się na ekranie. Żadnego gore, żadnych flaków i tak dalej. Bardziej do ojej, och, o rany, o kurcze. No i taka kurczę, przepraszam bardzo, Halloweenowa przygoda. Ostatecznie? No ponownie, no zmarnowana szansa przy tak dużym budżecie, całkiem ciekawej grupie aktorów, którzy tak naprawdę niewiele mają do grania. Historia nie jest wybitna, nic tu się jakby poza średnią współczesną tego typu filmów nie wybija. Nie wiadomo właściwie, na co te pieniądze poszły, no bo nie widać tej jakości, czegoś powyżej średniej przy takim dużym budżecie, bodajże 280 milionów. Mówię teraz o budżecie produkcyjnym, nie licząc budżetu reklamowego, marketingowego. Zatem ostatecznie ani kciuk w górę, ani kciuk w dół, a nawet chyba bardziej kciuk w dół. Cieszę się, że obejrzałem z Patrycją, cieszę się, że była okazja do zobaczenia na Halloween. Okej, przyjemnie spędzony czas w towarzystwie mojej połówki drugiej, ale tak? Tak to raczej nie. I to wszystko, jeśli chodzi o filmy, które obejrzałem w październiku. Czas na seriale. No i zacznijmy z grubej rury, czyli The Continental. Trzyczęściowy miniserial, taki spin-off mojego uwielbianego Johna Wicka. Premiera 2023. Możecie znaleźć ten miniserial na Prime Video. Twórcą jest Greg Coolidge, Kirk Ward i Sean Simmons. Ok? Miałem duże oczekiwania co do tego miniserialu. Każdy odcinek to jest ponadgodzinny materiał. Naprawdę dużo do oglądania. Po więcej zapraszam do mojej recenzji, do której link będzie gdzieś tutaj oraz oczywiście w opisie do tego materiału. A tutaj w skrócie. Szkoda, trochę się zawiodłem. Z jednej strony oglądało się to przyjemnie, bardzo miło i nie żałuję tego jednak długiego czasu spędzonego z tym serialem. Z drugiej jednak strony, jak na ilość poświęconego czasu, zabrakło mi głębszego podbudowania postaci, ciekawszego poprowadzenia jakichś wątków, bo w sumie ta fabuła jest dosyć prosta. A o czym właściwie jest ten miniserial? Mamy tutaj oczywiście historię w świecie Johna Wicka, czyli płatnych morderców i wielkiej rady, generalnie wielkiej organizacji, która zarządza na całym świecie płatnymi mordercami i zasadami, którymi ten świat się rządzi. No i lata 70. Nowego Jorku i tytułowy Continental, czyli znany z filmowych John Wicków hotel, w którym to płatni zabójcy spotykają się, odpoczywają i gdzie bardzo duża część fabuły czterech filmowych części Johna Wicka ma swoje miejsce. No i tutaj widzimy przeszłość Continentala.
I jest to ciekawa przeszłość, aczkolwiek niewiele nam o tej przeszłości się mówi w podsumowaniu ponad 3 godzin filmu, bo jednak dowiadujemy się kilku rzeczy, ale jest tego mało. Niewiele generalnie ten miniserial wnosi do pogłębienia świata Johna Wicka, tego uniwersum. Niedużo nam mówi o postaciach, które znaliśmy wcześniej, o ich, no widzimy trochę przeszłości jednego z ważnej postaci ze świata Johna Wicka, czyli Winsona, który potem będzie zarządzał w kinowej wersji, będzie zarządzał wiele, wiele lat później Continentalem, okej, ale generalnie mało to wnosi do Johna Wicka, jeśli chodzi o to, co jest w Johnie Wicku najważniejsze, czyli dobrze, fajnie, sprawnie pokazane bijatyki czy strzeliny ze świetnymi pomysłami na oryginalną choreografię tych walk, to też tego jest tu mało, choć walki jest dużo, ale po prostu jest moim zdaniem mało oryginalna. No i samodzielnie ten tryptyk się nie broni, gdyż gdybyśmy nie widzieli John Wicków, to wiele rzeczy jest nam tutaj po prostu niewyjaśnionych. Ewidentnie twórcy z góry zakładają, że ci, którzy oglądają The Continental, widzieli przynajmniej pierwsze dwie części Johna Wicka, a jeśli tak, to dla tych osób, które widzieli, nie za wiele to wnosi, chyba że to jest po prostu takie przyjemne stęskniłem się z uniwersum Johna Wicka, zobaczę ponownie coś z tego uniwersum, coś, czego jeszcze nie widziałem. No ale tak jak wspomniałem, niewiele Johna Wicka w Johnny Wicku, czyli w tym przypadku w Continentalu. Opowieści trochę tak, fabuła trochę tak, postacie trochę tak, ale tego mięcha charakterystycznego dla tej serii za mało i nijakie. Zatem ostatecznie ani kciuk w górę, ani kciuk w dół, co możecie sobie porównać z recenzją, bo nie wiem, jaką wtedy tam podałem ocenę, być może teraz jest inna. Kwestia kilku dni, tygodni od mojej tamtej recenzji. Okej, jedziemy dalej. Goldbergowie. Zaskakujące? Być może. Sami zobaczycie. Czyli serial komediowy rodzinny o rodzinie Goldbergów tytułowych właśnie w latach 80. w Stanach Zjednoczonych. Jest to absolutnie pieśń miłosna do lat 80., do tamtych zafascynowań Gwiezdnymi Wojnami, do tamtej generalnie filmów, seriali, muzyki, do tego wszystkiego, co w popkulturze wtedy tworzono i my się pławimy w ramach tego rodzinnego serialu komediowego właśnie w tej treści. Mnóstwo odcinków pojedynczych jest bezpośrednio nawiązujących do właśnie do jakiejś piosenki, do jakiegoś filmu. Główny bohater, czyli Adam Goldberg, chłopak, który ma tam, jak go zaczynamy, poznajemy lat bodajże 10-12, ale że serial ma ogólnie 10 sezonów, a na Prime Video możemy zobaczyć z tego 8, no to naprawdę śledzimy historię tej rodziny i to są fajne odcinki, to jest fajna wspominkowa przygoda, z tym zastrzeżeniem. Nie oglądajcie tego na zasadzie bingowania, że po 20 odcinków naraz. W ogóle każdy sezon ma 23 albo 22 odcinki, więc mnóstwo, mnóstwo oglądania, więc nie oglądajcie za dużo, gdyż chodzi tutaj o konstrukcję poszczególnych odcinków. Każdy odcinek powoduje, że na końcu otrzymuje jakąś lekcję, przystępnie nam przedstawioną, ciekawą, dotyczącą relacji rodzinnych, zbytniego narzucania się ze swoją miłością lub niezrozumienia między bohaterami. To wszystko jest bardzo luźna, przyjemna komedia. Słuchajcie, to nie jest tak, że tam walą was po oczach jakimiś ważnymi, poważnymi tematami. Nie, nie, nie. To są przyjemne historie do śmiechu naprawdę i z bardzo fajnymi odcinkami, które wykorzystują te lata 80., by coś kreatywnie nam przedstawić, by zagrać także na naszych sentymentach oczywiście. No ale na końcu jest zawsze jakaś lekcja. I kiedy nagle dostaniecie cały sezon sobie obejrzycie pod rząd, to się okazuje, że niektóre lekcje są po prostu powtarzalne. Jeśli wrzucicie sobie 3-4 odcinki każdego dnia, albo nawet z jakimś przerwą, czyli stopniujecie sobie ten serial, to nie czujecie tej powtarzalności. I nie męczy was to, że bohaterowie, którzy powiedzmy w poprzednim sezonie niby wyciągnęli jakąś lekcję z pewnego wydarzenia, no tutaj ponownie muszą tę lekcję w trochę innym anturażu fabularnym ponownie tą lekcję przechodzić. Więc raczej lepiej oglądać ten serial, który ja serdecznie Wam polecam, zdecydowany kciuk w górę, szczególnie, że ja wychowałem się w latach 80. Wszystko, co kocha Adam Goldberg, o ile znam, bo to jednak jest perspektywa, słuchajcie, Stanów Zjednoczonych i wiele rzeczy do nas nie docierało w tamtych czasach. Ale to, co kojarzę, to, co znam, co uwielbia główny bohater, czyli Adam Goldberg, to ja uwielbiam, również uwielbiałem do dzisiaj. To wszystko mnie wychowało, więc być może to też trochę takie, wiecie, zmylona, przekrzywiona perspektywa oceniając Goldbergów, ale ja doskonale się bawię. Świetny odcinek chociażby o Highlanderze, genialny, czy genialny odcinek o tym, gdy rodzina wybiera się do restauracji. Nie powiem wam, który, to chyba w szóstym sezonie są obydwa te odcinki, więc są takie perełki. Generalnie w podsumowaniu naprawdę warto Goldbergów obejrzeć, ale nie po kilkadziesiąt odcinków naraz. 3-4, trochę przeczekać, odpuścić, nie przywiązywać się do tego, że tak jakby te odcinki były niechronologiczne, do tego, że czasami dostajemy te same lekcje co kilka odcinków, takie lekcje rodzinnego życia. Naprawdę, bierzcie każdy odcinek jak zupełnie osobną historię, będzie łatwiej to odebrać, a zabawa moim zdaniem w takiej kategorii absolutnie rodzinnych, fajnych, familijnych seriali komediowych z wielkim sentymentem do lat 80. to jest pierwsza klasa. Zdecydowany absolutnie kciuk w górę, polecam. I znów spin-off, czyli Gen V lub po polsku to jest bodajże Pokolenie V. Znaleźć to możecie na Prime Video, premiera tegoroczna, a twórcą, tak jak i głównego, czyli The Boys, tego trzonu tej historii, jest Eric Kripke. I tutaj Eric Kripke oczywiście nie sam, w towarzystwie innych twórców, tworzy spin-off, czyli Gen V. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ten serial nie skończył się w październiku. Właśnie obejrzałem jego ostatni odcinek i zaraz będę nagrywał pełną recenzję, na którą już Was serdecznie zapraszam. Ale podsumujmy to sobie na etapie października, mimo tego, że ostatni odcinek jakby załapał się na listopad. No i podsumujmy to w skrócie, bo po więcej zapraszam na recenzję. Jasne? Oczywiście. No dobra, no to słuchajcie.
Bardzo dobry spin-off. Spodziewałem się, że będzie jednak więcej young drama, young adult, ja kocham ciebie, ty kochasz mnie, tymczasem nie. Twórcy i ten generalnie fabuła mocno skupiają się jednak na przedstawianiu jeszcze więcej, jeszcze dogłębniej świata The Boys, bo tu mamy pewną odnogę, widzimy tutaj szkołę, w której to uczą się i studiują supkowie, czyli osoby o nadnaturalnych możliwościach, zarządzaną oczywiście z daleka przez głównego akcjonariusza, czyli przez oczywiście kompanię, konsorcjum Vought. I więc tutaj mamy dokładnie te wpływy, mamy te same motywy co w The Boys, to jest to samo uniwersum, więc zabawa jest przednia, rzeczywiście ten sam twórca, czy też sam twórcy powodują, że to jest czuć tą koherentność, tą spójność tych dwóch seriali. Nie mówię wam, czy są jakieś przenikania, nie będę wam spoilerował, czy są jakieś gościnne występy osób czy postaci z The Boys. Sami sprawdźcie, bo generalnie bardzo serial wam ten polecam. On nie jest pozbawiony błędów, nie jest tak, że rzeczy pewne ja osobiście zrobiłbym inaczej lub sugerowałbym twórcom, by coś odpuścić albo coś inaczej zaprezentować. To nie jest tak, że nie ma pewnych dłużyn fabularnych, ale jednak jak na te 8 odcinków, czasami 30 minut, czasami 40 kilka odcinków, więc czasami się wydaje, że niektóre odcinki są trochę niepotrzebnie za krótkie, ale jak na te 8 odcinków dobra zabawa, naprawdę solidny kawałek świata uniwersum The Boys, mnóstwo nawiązań, więc bardzo przyjemna zabawa. Jeśli uwielbiacie The Boys, dajcie szansę Genowi V. Nie martwcie się, że tu mamy Young Adult, czyli o wiele młodsze postacie, to jest wciąż czystej krwi The Boys. Trochę inna perspektywa, spojrzenie na ten świat, bo mamy tutaj supków i to ich perspektywę widzimy, młodych, rozwijających się supków na dorobku, nie rozumiejących jeszcze tego świata Vought, czyli tego, że wszystko jest biznesem. Więc serdecznie, serdecznie polecam. Na teraz moja ocena zdecydowany, zdecydowany plus. I na koniec bierzemy sobie Lokiego. Premiera październik i listopad 2023. Znaleźć możecie na Disney+. W listopadzie jeden już odcinek był, czeka nas jeszcze drugi, ale i tak nie chcę tego rozbijać, żeby o ostatnich dwóch odcinkach opowiadać Wam w listopadzie. Podsumuję to, co na razie widziałem, czyli bez finału. Mamy sześciodcinkowy serial, ponownie zanurzamy się w uniwersum MCU i naszym głównym bohaterem ponownie jest Loki, gdyż mamy tu pierwszy przypadek, gdy serial MCU w świecie, serial Disneya w świecie MCU otrzymuje drugi sezon. Póki co żaden z innych seriali drugiego sezonu jeszcze nie otrzymał i ja się z tego bardzo cieszę, ponieważ Lokiego uważam pierwszy sezon za najlepszy absolutnie serial w świecie, w uniwersum MCU, który możecie znaleźć na Disney+, który w ogóle tam na Disney Plus jest prezentowany. Bardzo mi się podoba ta zmiana charakterologiczna Lokiego. To wszystko jest wytłumaczone w pierwszym sezonie. Drugi sezon bezpośrednio wskakuje w buty pierwszego sezonu. I tak jak mówię, opowiadam wam o tym, co widziałem bez finału, tak?
Bardzo fajnie wciąż gra tutaj scenografia. Świetna nowa postać, czyli Uroboros. Świetna nowa postać. Postaciami głównie gramy w drugim sezonie, ich wzajemnymi relacjami. Jest dużo przeskakiwania w czasie, ale to jest specyfika tego. Musimy pewne rzeczy wziąć nawias. Wciąż uniwersum MCU generalnie ma wielki problem, jak zrozumieć, czym jest ścieżka czasowa, która często tutaj jest przedstawiona w MCU, że są różne ścieżki czasowe, skaczemy do różnych wersji tej różnej rzeczywistości, ale w ramach chronologii, że to jest przedstawione jako różne ścieżki chronologii, odnogi czasowe. Jak ma się to do wieloświatów przedstawionych chociażby w Doktorze Strange'u, tak? I do wielowymiarowości. Czy to jest to samo, co te ścieżki chronologii, które mamy w Lokim, czy zupełnie co innego? Kiedy w końcu dzieje się Loki? Ponieważ w Lokim pierwszym, drugim sezonie nieustannie likwidowane są te wszystkie ścieżki rzeczywistości. Czy to oznacza, że te wszystkie wielowarstwowe światy, wieloświaty, wielowymiarowa rzeczywistość, którą mamy, przykładowo, ponownie odnoszę się do Doktora Strange'a, czy ona tam znika i pojawia się? Czy to jest zupełnie niezależne? Czy w ramach jednego wieloświata, w jednym konkretnej rzeczywistości, do którego idzie Doktor Strange, czy tam jest mnóstwo tych ścieżek, tam każda ma swoją świętą chronologię, inne odnogi chronologiczne? MCU nam w ogóle tego nie tłumaczy, ale jeśli sobie to odpuścimy i staramy się skoncentrować tylko na Lokim, odcinamy Lokiego jak najmocniejszą, jak najgrubszą krechą od wszystkiego innego, co w MCU mogłoby nam to zaburzyć, to bawimy się świetnie. I drugi sezon jest co najmniej tak dobry jak sezon pierwszy, tak jak powiedziałem, nie oglądawszy jeszcze odcinka finałowego. Świetny Tom Hiddleston, świetny Owen Wilson i mógłbym tak jeszcze wymieniać praktycznie każda postać na ekranie, a nie ma ich za dużo, co jest plusem, bo możemy się mocniej skoncentrować na charakterze tych bohaterów, i tych pozytywnych, i tych negatywnych. Nie ma ich za dużo, więc fajnie wokół tych postaci możemy prowadzić historię, pokazywać ich niuanse, ich wzajemne relacje i zmianę charakterów, bo jest to serial, który po raz pierwszy, jak na MCU, jak na Disneya, nie boi się tego, że zmienia się charakter postaci, że one są, że przechodzą ścieżkę, że drogę, że coś tam, jakiś developing postaci nareszcie w końcu dostajemy, bo zwykle, być może ze względu na to, że mamy jeden sezon danego bohatera lub bohaterki, no to tego developingu tutaj nie ma. A to jest najciekawsza rzecz, jedna przynajmniej z najbardziej interesujących, intrygujących, gdy opowiadamy jakąś historię, a mamy na to więcej czasu, no bo mamy serial. W podsumowaniu póki co zdecydowany kciuk w górę i drugi też się podnosi, bo to wciąż moim zdaniem jest najlepszy serial w uniwersum MCU, licząc te, które mamy na Disney+, z tym zastrzeżeniem, że nie wiem, jaki będzie finał. I jeszcze oczywiście to nie tak, że mamy tutaj przeskoki w czasie, różne chronologie, więc to nie jest tak, że pewne rzeczy nam zgrzytają i mamy duży znak zapytania, czy na pewno, czy to wydarzenie nie kłóci nam się z tamtym wydarzeniem?
Można by to analizować, ale zostawmy to do finału i do mojej recenzji Lokiego, który na pewno nakręcę, na którą już Was z góry serdecznie na moim kanale zapraszam. I to wszystko, jeśli chodzi o seriale, zatem to wszystko, co Wam tutaj prezentuję, co obejrzałem w ramach filmów i seriali w październiku 2023. Po więcej zapraszam na inne moje materiały na kanale. Zapraszam, jeśli Wam się podoba, do lajkowania, subskrybowania, naciskania dzwoneczków, bo dzięki temu macie większą gwarancję niż tylko subskrybowanie, że kolejne materiały będą Wam się pojawiały, kolejne rzeczy, które tutaj są. Za wszystko, które już kliknięte i zasubskrybowane, serdecznie dziękuję. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.